Czasami głosimy Pana Jezusa, ewangelizujemy, modlimy się za chorych i nie widzimy absolutnie żadnego owocu. Czy to znaczy, że nasz trud idzie na marne? Zapraszam na kwadransik ze słowem. witajcie bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Jestem we Wrocławiu, zjechałem z moich zakopiańskich odpoczynków i jestem pełen sił do tego, by nagrywać kolejne kwadransiki, by jeździć na, na konferencje, które są przed nami już w najbliższą środę. Będę w gudzie pod Olsztynem, dlatego wszystkich z tamtejszych okolic bardzo, bardzo serdecznie Zapraszam, tym bardziej, że to jest niezwykłe, że mamy takie doświadczenie w ostatnich tygodniach, że Pan Bóg przyspiesza, Pan Bóg czyni kolejne niesamowite rzeczy, które mam takie wrażenie, że nie działy się wcześniej aż tak bardzo intensywnie. Także nie możemy się doczekać stawi nie możemy się doczekać kolejnych wydarzeń, które czekają na nas w maju. Chciałem Was bardzo też przeprosić za to, że nie udało się nagrać odcinka w, w zeszłym tygodniu. Czasami wychodził w środę, czasami w czwartek, ale nagrywaliśmy jednego dnia osiem odcinków na kanał, które wejdą już w nowej serii. Zobaczycie już od. Drugiego tygodnia maja, drugiego albo trzeciego tygodnia maja, jak wejdzie, właśnie te osiem odcinków na nasz kanał. Więc to jest trochę niespodzianka, ale przy okazji, no właśnie, trzeba było też odpocząć i, i ten kwadransik w środku tygodnia nie udało się go niestety zrobić. No ale teraz nadrabiamy i chciałbym podzielić się z Wami też rzeczą, tematem, który, który chodził mi po sercu bardzo mocno, którym też dzieliłem się z osobami. Z którymi trochę odpoczywałem. No i właśnie wydaje mi się, że jest to na tyle ważne, byśmy sobie mogli to powiedzieć. Jest to odcinek szczególnie, myślę, interesujący dla tych, którzy angażują się w głoszenie Pana Jezusa, angażują się w składanie świadectwa, kiedy modlisz się za ludzi. Bardzo często zdarza się tak, że robisz niezwykle wiele dla Pana Jezusa. Wkładasz w to całe swoje serce i nie widzisz tutaj żadnego owocu. Chcę Ci powiedzieć dzisiaj, że to jest normalne i że to, to faktycznie jest jakaś część naszej pracy ewangelizacyjnej, kiedy robisz, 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 robisz i nie widzisz. I chciałbym Cię dzisiaj zachęcić, byś w tym miejscu, w którym jesteś, wytrwał i nie poddał się okolicznościom. Więc zachęcam Was do tego, byśmy otworzyli Słowo Boże na Ewangelii. Dzisiaj Mateusza to będzie ósmy rozdział. W kolejnych odcinkach przejdziemy już do, do Księgi Królewskiej, do tej księgi, którą. Rozważamy wspólnie. Dzisiaj, tak jak mówię, to będzie bardziej refleksja z mojego serca, ale temat niezwykle istotny. Także to będzie ósmy rozdział Ewangelii Mateusza, od 28 do 34 wersetu. Więc otwórzcie ten, ten fragment pisma razem ze mną, i jest to historia o tym, kiedy Pan Jezus ewangelizował. Jedna z wielu historii, kiedy szedł, kiedy przemawiał, kiedy głosił dobrą nowinę w mocy Ducha Świętego. Gdy przyszedł na drugi brzeg do kraju Gedareńczyków, wybiegli mu naprzeciw dwaj opętani, którzy wyszli z grobów bardzo dzicy, tak że nikt nie mógł przejść tą drogą. Zaczęli oni krzyczeć, Czego chcesz od nas, Jezusie, Synu Boży? Przyszedłeś tu przed czasem dręczyć nas? A opodal nich pasła się duża trzoda świn. Złe duchy prosiły go, Jeżeli nas wyrzucasz, to poślij nas w tę trzodę świń. Rzekł do nich, idźcie, wyszły więc i weszły w świnie. I naraz cała trzoda ruszyła pędem po urwistym zboczu do jeziora i zginęła w falach. Pasterze zaś uciekli i przyszedłszy do miasta, rozpowiedzieli wszystko, a także zdarzenie z opętanymi. Wtedy całe miasto wyszło na spotkanie Jezusa a gdy Go ujrzeli, prosili, żeby odszedł z ich granic. Nie wiem, jak dla was, ale te, ta historia kończy się no, trochę taką porażką. Kiedy ja, ja próbuję wczuć się w tę historię, Pan Jezus idzie do tych ludzi, jest, jest ich bardzo wiele, jest wielka trzoda świń, yy, oprócz ludzi, yy, i widzimy, że to, co uczynił, czyli kiedy wyrzucił złego ducha, z tych dwóch ludzi, o których tutaj czytamy, o których święty Mateusz mówi, one weszły, złe duchy weszły w świnie i biegły w urwisko. I to, co się dzieje na końcu, wydaje się być trochę zdumiewającym, chociaż patrząc na tamtejszym, jakby wczuwając się w tamtejszych ludzi, nie jest to takie zdumiewające, ale kiedy my dzisiaj wiemy, że Pan Jezus był synem Bożym, kiedy wiemy, że ci ludzie stali naprzeciwko Boga wcielonego. Oni kazali mu wyjść z ich krainy. Oni się go po prostu przestraszyli. Jezus wszedł do ich krainy z tak wielką mocą, że się tego przestraszyli. To było dla nich zbyt wiele. Oni stracili e, duży dorobek, stracili wiele pieniędzy, kiedy Pan Jezus przyszedł do ich życia, ponieważ, e, no właśnie, on kazał złym duchom wejść w tę trzodę świń. Pokazał z jednej strony swoją moc, pokazał władzę, pokazał autorytet, pokazał, kim jest. Lecz ci ludzie się go przestraszyli. Można by było sobie powiedzieć, kurczę, przestraszył tych ludzi. Zrobił coś, no, zbyt takiego spektakularnego. No, mógł dostosować swoje głoszenie teraz do, do poziomu tamtych, tamtych osób, które tam były, mógł zrobić to trochę delikatniej. No, wiele razy ja to słyszałem w swoim życiu, mogłeś się trochę mogłeś ludziom powiedzieć, że tak będzie. Pamiętam, jak pojechałem kiedyś do młodzieży. Jeden z zakonów mnie zaprosił, też to były takie spotkania młodzieżowe, około 400 młodych osób, i pamiętam jak dzieliłem się swoim świadectwem i na koniec miałem podzielić się, pomodlić się z nimi o Ducha Świętego, więc ja tak, nauczony doświadczeniem, powiedziałem, no słuchajcie, dobrze, ale czy wiecie, że ta modlitwa może nam się trochę przedłużyć, bo czasem Duch Święty przychodzi z taką mocą, że, no to nie zawsze jesteśmy w stanie w 5 minut skończyć. I powiedzieli tak, no dobrze, dobrze, ale pamiętaj, że potem jest program jeszcze, A mówię okej, okay, no ja się tylko pomodlę. I, I kończyłem już głosić, zacząłem się modlić i powiedziałem tylko: przyjść w Duchu Święty. I nagle ten namiot tych młodych, którzy tam byli zebrani, zaczął być dotykany przez Ducha Świętego. Ci młodzi, których nigdy wcześniej nie spotkałem, zaczęli płakać, szlochać. Niektórzy padali na podłogę, tam nikt nie wiedział, co się dzieje. Pamiętam jednego chłopaka, który. Miał ze 100 kilo jak nic, był młodszy ode mnie, ale kawał chłopa. Leżał przez 45 minut i nikt nie mógł go podnieść. Więc ja wtedy musiałem po prostu pokazać wszystkim, że wiem co się dzieje, bo jak ja bym spanikował, to wszyscy by spanikowali i byłaby za dymę. Jeszcze ludzie przyjechali tu nagrywać bo chcieli zrobić materiał z normalnych dni młodzieży. No ale normalne dni młodzieży nie są normalne, kiedy przychodzi Duch Święty. No i pamiętam po tym wszystkim, wie na bank mnie już nigdy nie zaproszą. No ale co zrobić? I faktycznie do dzisiaj nie dostałem od do nich zaproszenia. Ale wiedziałem, że wiele dobra się zadziało, bo młodzi pisali do mnie, i opowiadali, co się zadziało w ich życiu, co się stało, że byli w szoku, kiedy Duch Święty naprawdę przyszedł, że on to, on naprawdę przyszedł, a nie był tylko takim, no, takim sloganem, że przyjdzie Duch Święty i coś się stanie. I pamiętam jedno z takich zdań po tamtym spotkaniu, ktoś powiedział mi, Marcin, czy nawet nie mi, ale ktoś mi to przekazał później. Marcin, mogłeś dostosować to głoszenie, powiedzieć, przygotować. Ja myślę, że, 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 że jakbym ich przygotował, to ktoś by mógł zarzucić, no nakręciłeś młodzież, że oni teraz się jakoś zaczęli dziwnie zachowywać, bo im powiedziałeś, że to jest normalne. Więc ja po prostu nawet nie kładłem rąk wtedy, jakby to się nie zaczęło dziać podczas nałożenia rąk, tylko przy modlitwie do mikrofonu przyjść Duchu Święty. Więc do Jezusa też mogli tak powiedzieć: Mogłeś się dostosować to wszystko, nie wyrzucać tych demonów, w świniać, nie mogłeś ich gdzieś posłać, nie wiadomo gdzie. No ale Jezus zrobił co zrobił. Wydawałoby się, że było to porażką. Ale co się dzieje w 14 rozdziale Ewangelii? Mateusza 34 do 36 wersetu. Gdy się przeprawiali, przyszli do ziemi Genazaret. Ludzie miejscowi, poznawszy go, rozesłali posłańców po całej tamtejszej okolicy. Znieśli do niego wszystkich chorych i prosili, żeby przynajmniej frenzli jego płaszcza mogli się go dotknąć. A wszyscy, którzy się go dotknęli, zostali uzdrowieni. Zobaczcie, że to się dzieje po tamtej domniemanej porażce. To się dzieje po tamtej domniemanej porażce, czyli po sytuacji, kiedy ktoś by powiedział: Jezus spalił akcję w Ziemi Genezaret. Jezus e, no, zrobił coś, co, co, co mu nie wyszło, albo coś, co mógł zrobić lepiej, bo ludzie się go przestraszyli. Nic bardziej mylnego. Jezus zrobił, co zrobił, ale kiedy te, te 4, 5, 6 rozdziałów dalej, e, ewangelista Mateusz mówi, że kiedy przyszedł do tej samej Ziemi po latach, Wszyscy go pamiętali, powiedzieli, musimy zesłać tu, przysłać tutaj wszystkich chorych, musimy przysłać tutaj wszystkich, którzy się źle mają, aby choć frędzlego jego płaszcza się go dotknęli, tamto ziarno musiało obumrzeć. Kiedy my głosimy, kiedy głosimy imię Pana Jezusa, kiedy głosimy Jego Królestwo, kiedy modlimy się za ludzi, jesteśmy siewcami, siejemy ziarno, siejemy ziarno, siejemy ziarno. I, i, I to nie znaczy, że my musimy od razu zobaczyć owoc, że my musimy od razu zobaczyć, jak to kiełkuje, jak wydaje wspaniałe gdzieś tam z siebie owoce. Owoc być może zobaczymy na ziemi, a być może, być może ktoś przyjdzie do Ciebie kiedyś i powie, słuchaj, to, co zrobiłeś, to, co powiedziałeś, zmieniło moje życie. Niedawno w Poznaniu, po, po roku, od, od tego, jak głosiłem do, do całej hali młodych, ja nie mogłem ich znać osobiście, indywidualnie. To było w Poznaniu. Przyszła do mnie jedna z dziewczyn powiedziała: Marcin, słuchaj, dziękuję Ci, że byłeś tam rok temu, bo to słowo, które zasiałeś do mojego serca, zmieniło moje życie. Żyję z Jezusem świadomie od tamtego spotkania i płakała, była wzruszona i to, to porusza serca, ale równie dobrze nie mogłem i musiałem tego słyszeć. Są takie owoce, które zobaczysz dopiero w niebie, to nie zmienia teraz faktu, i to nie sprawia, że ty powinieneś się teraz, no nie wiem, zniechęcić. Bo tym, co próbuje nas zatrzymać, jest zniechęcenie. Zniechęcenie pojawia się wtedy, kiedy nie widzisz owoców, albo kiedy owoce są inne niż podejrzewałeś, kiedy cena jest zbyt duża, a ty nie widzisz, żeby to wpływało na czyjeś czyje życie. Pan Jezus mówi do ciebie, zatrzymaj się i zastanów dzisiaj nad tym, nad tym słowem i pomyśl, że ty siejesz, że jesteś siewcą i, i, i że owoc, Przyjdzie, bo Słowo Boże nie wraca bezowocnie. Tylko zasiewaj to, co jest Bożym Słowem. To jest niezwykle ważne w naszej działalności ewangelizacyjnej. Byśmy szli i robili rzeczy, o które Jezus nas prosi. Byśmy czynili je. Teraz byliśmy na, na wypoczynku w Zakopanem. I, I poszliśmy na saunę, zalaliśmy tą saunę w ogóle, i, i to było poruszenie naszego serca. My pójdziemy do tej recepcji, powiemy: "Wy Państwo, co, jak jest MOP, to my to sami posprzątamy. To była jakaś prozaiczna sytuacja, codzienna, normalna. I kiedy powiedzieliśmy to kobiecie, ona przyszła zobaczyć, co się stało, złapała się za głowę i powiedziała: Dobra, ja już to posprzątam. Ale kiedy wyszła z zabiórka, zobaczyliśmy, że ma ortezę na kolanie. Więc. Pomyślałem sobie, no to nieźle, więc y, mówimy do niej, powiedziałem do niej, wie pani co, bo, bo to się dobrze składa, że akurat tu przyjechaliśmy na wypoczynek, bo widzę, że ma pani problem z kolanem. A ona mówi, a co, pan jest rehabilitantem, masażystą? Ja mówię, lepiej, znam pana Jezusa i mogę się pomodlić za, za pani kolano. Więc y, potem pokazałem jej filmik na, na, na YouTubie, jak pan Jezus uzdrowił kogoś z podobnym problemem. E, no i się za nią modliliśmy. Mimo, że nie zobaczyliśmy, że coś się stało z kolanem, wydawałoby się, że nic się nie zmieniło. Dałem jej do siebie kontakt później. Wieczorem napisała do mnie i zadzwoniła, że, że jest bardzo poruszona, że już czyta książkę, którą jej dałem, że, że prosi o modlitwę. I widać było, że, że Słowo Boże w niej pracuje. Widać było, że Pan Bóg, nawet jeśli na ten moment nie dotknął kolana, to zaczynał dotykać jej serca. Jej serce było poruszone, jej serce było szczęśliwe, jej serce było zapalone. I jeszcze później wysłałam mi kilka wiadomości. Widać było, że to w niej pracuje. I to jest właśnie znak działania Ewangelii, że to słowo w nas pracuje, to słowo przemienia serca. Bóg czasem zahacza nas przez czyjąś dolegliwość, bo zwracamy uwagę na tę osobę. Wiesz, że możesz przyjść do niej z pomocą. Wiesz, że możesz być odpowiedzią na jej problem, bo masz w sobie Jezusa, który jest odpowiedzią. Ale właśnie chodzi o to, byśmy siali. I bardzo często chcę już powoli kończąc. O, powiedzieć o tym, że często kiedy ja sieję, y, oczywiście jak kocham widzieć owoce, kocham widzieć jak Bóg uzdrawia, jak ktoś przychodzi i dzieli się swoim świadectwem, ale ja mam największą radość wtedy, kiedy głoszę, kiedy sieję, kiedy dzielę się tym, co mam w sercu, dzielę się Bożą miłością na przystanku, kiedy y, często gdzieś tankuję paliwo, podchodzę do kogoś, zdarza się i powiem mu, że Pan Jezus go kocha, że on ma wielki plan dla jego życia. Kiedy mogę się pomodlić za chorego. Miałem teraz parę sytuacji na Krupówkach, gdzie, gdzie no, modliliśmy się za kogoś, ale wiele sytuacji zmarnowałem, muszę Wam powiedzieć. Było sporo osób, do których mogłem podejść, a nie podszedłem. I przepraszałem za to już Pana Jezusa. I, i, i znowu, kiedy później trafiła się sytuacja, gdzie modliliśmy się za tą panią właśnie w miejscu, gdzie mieszkaliśmy, Przyszła taka radość, nawet kiedy nie widziałem, że od razu coś się stało z kolanem, bo mam radość z siania, z bycia siewcą, z tego, że ja nie zatrzymuję Ewangelii dla siebie, bo Ewangelia jest zbyt dobra, by zatrzymać ją dla siebie. Rozdawaj Ewangelię, rozdawaj Słowem, bo przez głupotę głoszenia Słowa Bogu spodobało się zbawiać tych, którzy wierzą. Siej słowo, módl się za ludzi, kładź ręce na ludzi, błogosław ich, dawaj napiwki w restauracji. Mów, że Jezus kocha Cię tak bardzo, że chce Cię błogosławić. Dawaj, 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 kiedy będziesz zdawcą, będziesz najbardziej szczęśliwym człowiekiem chodzącym po ziemi. Więc chcę Ci powiedzieć, byś nie patrzył tak mocno na to, czy coś się od razu dzieje, czy nie, ale zainwestuj, w głoszenie Ewangelii, zainwestuj w sianie, niech to, co Bóg ci dał, ma z ciebie ujście, bo wtedy będziesz mnożył talenty. Pan będzie dawał ci więcej, będzie dawał ci widzieć więcej. Bo w pierwszym liście do Koryntian czytamy w trzecim rozdziale, w siódmym wersecie: Otóż nic nie znaczy ten, kto sieje, ani ten, który podlewa, tylko ten, który daje wzrost, a jest nim Bóg. Więc, Panie, chcemy Cię prosić teraz o to, Byśmy byli ludźmi, którzy stają się siewcami. Chcemy, Panie, nie być zniechęceni, nie chcemy być zniechęceni brakiem owoców, ale chcemy ufać, że owoc przyjdzie w najlepszym z możliwych czasów. Panie, dziękuję, że Ty wybierasz czas na owoc, Ty wybierasz czas na żniwo. I dzisiaj błogosławimy Cię Boże, uwielbiamy Cię Boże w tym, że Ty jesteś naprawdę tym, który odbierze chwałę za wszystko, co się w naszym życiu dokonało, za nasze głoszenie i za nasze sianie Twojego Słowa. Także prosimy Cię teraz, daj nam serca, które będą z wielkim ogniem głosić Twoją chwałę, które będą ewangelizować. Niech Pan Cię błogosławi, niech rozpali w Tobie swój ogień, niech da Ci ogień do przepowiadania Królestwa Bożego i niech sprawi, że Twoje serce będzie płonęło tym pragnieniem, by ludzie, spotkali Chrystusa. Panie, niech upadnie nasz egoizm, niech upadnie nasza pycha i niech sprawy królestwa będą dla nas najważniejsze w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Niech cię Pan błogosławi i widzimy się w przyszłym tygodniu podczas kwadransików ze słowem, a w środę zapraszam was do Stawi Gudy, parafia Świętego Jakuba Apostoła o godzinie 18 .00. zaczynamy Eucharystię i później modlimy się o uzdrowienie. Do zobaczenia z Bogiem, papa. Pa.